W dzisiejszym odcinku o największej firmie świata, kłopotach europejskich banków i wezwaniach na warszawskim parkiecie.
Paweł Cymcyk, ekonomista, publicysta, twórca i prezenter programów dna ryków, Bum Cykcyk oraz komentarz tygodnia i komentarz miesiąca na antenie Inwestorzy.tv.
Styczeń był fatalnym miesiącem dla rynków, bo większość akcji spadała, jednak nie wszystkie. Rosły akcje Google'a dla inwestorów znanych jako Alphabet. I Alphabet stał się największą i najbardziej wartościową firmą świata, wyprzedzając Apple'a, który przez 4 lata był właśnie liderem pod względem kapitalizacji. Przed Applem dominację miał ExxonMobil, który był surowcowym gigantem, a teraz jest już daleko w tyle. No i obecnie akcje Google'a, czyli Alphabet, są najbardziej wartościowe i łączna kapitalizacja tej firmy jest warta 540 miliardów dolarów. Jak takie zmiany lidera wpłyną na nasze portfele? O tym za chwilę. Akcje wybranych firm w Stanach Zjednoczonych rosną, a akcje europejskich banków solidnie spadają. Po ubiegłotygodniowej stracie Deutsche Banku, który pokazał za 2015 rok 7 miliardów euro straty, w ostatnim tygodniu akcje Credit Suisse również solidnie tąpnęły. Ten drugi, największy szwajcarski bank pokazał, że też w 2015 roku stracił i to ponad 3 miliardy euro. Te wszystkie informacje w dobie teoretycznie dodruku pieniądza w Europie, w dobie odbudowy europejskiej gospodarki i stymulacji przez Europejski Bank Centralny budzą coraz większy niepokój o kondycję europejskich banków. Tym bardziej, że ubezpieczenie na wypadek bankructwa Deutsche Banku staje się coraz droższe. Tak zwane CDS-y coraz droższe wskazują na to, że inwestorzy coraz bardziej poważnie rozważają ewentualne bankructwo Deutsche Banku. Jak bankructwo takiego gigantycznego behemota wpłynęłoby na nasze portfele? O tym za chwilę. Po 9 miesiącach spadków na warszawskim parkiecie coraz trudniej znaleźć inwestorów instytucjonalnych i indywidualnych, którzy chcieliby kupować akcje. Jednak nie brakuje chętnych na akcje i to samych spółek. Spółki ogłaszają wezwania na swoje akcje oraz zapowiadają, że część może pokusić się o wezwania na inne firmy. W praktyce już widzimy, że w zeszłym roku było tych wezwań sporo, a 2016 rok już od razu rozpoczął się wezwaniami i skupami własnych akcji. Już teraz rynek spekuluje, że do tej grupy, która ma uchwalony skup własnych akcji, dołączy kolejna grupa 15 firm. Jak te wszystkie wezwania na akcje i skupy akcji wpłyną na nasze portfele? Zobaczmy. Choć może wydawać się, że zmiana największej firmy na świecie nie ma specjalnie znaczenia dla warszawskich inwestorów, to jednak warto zwrócić uwagę, że takie zmiany miały ostatnio miejsce w krytycznych i przełomowych momentach dla rynku. Ostatnia była w 2012 roku, a poprzednia w 2007, a więc widać, że sympatia inwestorów zmieniająca się z jednego segmentu na drugi mocno wpływa na rynkowe nastroje. W związku z tym ta zmiana też może być obserwowana na warszawskim parkiecie, gdzie ostatnio coraz mniej chętnych na duże spółki, a więcej na mniejsze.
I do tego wszystkiego warto dodać, że sytuacja europejskich banków, które teoretycznie są w coraz gorszej kondycji, w praktyce może oznaczać, że Europejski Bank Centralny będzie drukował więcej, a więc strefa euro w praktyce będzie zachowywała się lepiej. To jest bardzo potrzebne spółkom przede wszystkim na warszawskim parkiecie, które właśnie wtedy mogłyby pokazać zyski i uzasadnić cenę płaconą w swoich wezwaniach i skupach własnych akcji. I właśnie te wezwania na warszawskim parkiecie są już jasnym, długoterminowym sygnałem do zakupu akcji, no bo w końcu kto jak kto, jak nie inwestorzy strategiczni wiedzą, kiedy kupować akcje. Czy faktycznie te wezwania wyznaczyły dołek na warszawskim parkiecie? O tym w kolejnym odcinku.